Powiatowa oświata mimo deficytu budżetowego nie spoczywa na laurach. Dzięki aktywnemu pozyskiwaniu środków zewnętrznych tylko w ciągu 3 ostatnich lat szkoły ponadpodstawowe prowadzone przez powiat radomszczański realizowały 9 projektów mających na celu nowoczesne kształcenie i rozwój umiejętności młodzieży. Wartość tych projektów przekracza 7 300 000 złotych. Do tego należy doliczyć kolejne 3 nowe, zaplanowane w tym roku projekty o wartości ponad 3 milionów złotych.
Daje to możliwości odbycia interesujących staży, ciekawych praktyk w renomowanych przedsiębiorstwach, co umożliwia naszym uczniom lepsze wejście na rynek pracy i zdobycie dodatkowych kompetencji. Ale nie tylko dla uczniów jest to ważne. Ważne także dla kadry nauczycielskiej, która również podnosi swoje kwalifikacje i kompetencje. Wyposażamy w dodatkowy, nowoczesny sprzęt nasze pracownie zawodowe i zakupujemy też materiały dydaktyczne. Wszystko to jest możliwe dzięki nowym środkom europejskim.
Postęp technologiczny i zmieniające się realia rynkowe wymagają równie szybkich zmian w zakresie nauczania przedmiotów zawodowych.
Teraz realizujemy program rozwoju zespołu szkół ekonomicznych, tak się program nazywa, o wartości 1 200 000 złotych, z czego oczywiście nie wszystko <laughs> można przeznaczyć na pomocy, bo jest to również projekt, w którym młodzież uczestniczy w stażach, doskonali się, bierze udział w różnego rodzaju kursach. Nauczyciele kończą studia podyplomowe i też różnego rodzaju kursy. No ale niemniej dwie pracownie można było z tego projektu doposażyć w nowoczesny sprzęt, zwłaszcza w dziedzinie grafiki, fototechniki.
Zespół Szkół Drzewnej Ochrony Środowiska w Radomsku realizuje w tej chwili projekt Drzewniak stawia na kompetentnych uczniów. Projektem tym jest objęty 63 uczniów z technikum, z tego już 32 uczniów ma zrealizowane staże, pozostali zrealizują w trakcie wakacji. W ramach tego projektu uczniowie będą uczestniczyć i uczestniczyli również w szkoleniach i kursach.
Obecnie kończymy realizację dużego projektu o podnoszeniu kompetencji zawodowych uczniów naszej szkoły na ponad 1 100 000 złotych. To były m.in. staże u pracodawców, kursy szkolenia zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli, zwroty kosztów dojazdu.
Projekty finansowane są z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego oraz programu Erasmus+.